Cześć, witajcie. Drugi dzień, farba Styline jest już sucha. Tak pamiętacie, malowaliśmy to i antyrefleksem, i Super Resistance, czyli dwoma farbami, farby matowe. Natomiast, tak jak mówiłem, nie będzie różnicy, w którym miejscu kończy się jedna, a zaczyna się druga. Dzięki temu, że mamy sztukaterię, mamy gdzie to, gdzie to przejście ładnie zrobić. Teraz malujemy drugą warstwę. Farby są bardzo białe. Podczas malowania drugiej warstwy możecie zrobić mijaka, tak jak ja właśnie zrobiłem teraz. I za chwilę się wrócę, żeby go domalować, przemalować. Także tutaj sobie doświetlam płaszczyznę dwoma lampami. Tak mimo wszystko zrobiłem jakąś mijankę. Natomiast jeżeli jest to od razu zauważone i poprawione, to nie zostawimy potem żadnych śladów. Zestawem, jakim dzisiaj maluję, jest to Graco G X dwadzieścia jeden, dysza pięćset szesnaście Graco, sto pięćdziesiąt bar. Na przedłużce trzydzieści jest zawór CleanShot, który umożliwia mi lepsze dojście do tych wszystkich trudnych zakamarków. Jak będziecie chcieli, mogę zrobić Wam taki instruktaż malowania natryskowego, krok po kroku, jaką dyszę do jakiej farby, kiedy użyć zaworu CleanShot, kiedy użyć przedłużki, jak to wszystko ogarnąć, jak się myje agregat, jak się zazbraja agregat. Już kiedyś Wam to robiłem, natomiast teraz już posiadam większy bagaż doświadczeń, więc mogę Wam to wszystko lepiej wytłumaczyć. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani takimi filmami, a jeżeli będziecie zainteresowani, to postaram się w niedalekiej przyszłości zrobić Wam taki tutorial o malowaniu natryskowym. Także zapraszam do oglądania filmu do końca. Oczywiście jak łazienka będzie skończona, to nagram taki krótki filmik, może shorta, żeby pokazać Wam, jak wygląda farba po wyschnięciu, jak wygląda łazienka w całej okazałości z bateriami, umywalkami, W C T-em, gniazdkami, lampami i et cetera, et cetera. Także zapraszam do pozostałych moich social mediów, zapraszam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania. Pozdrawiam i jak zwykle życzę Wam miłego dnia. No i oczywiście oglądajcie film do końca. Pozdrawiam.